Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony nowym paletom od Nomad Cosmetics. Oni tak naprawdę wydali trzy mini paletki, ja zdecydowałam się zakupić dwie z nich. Jest to kontynuacja ich takiej serii lotniskowej, podróżniczej, tak zwane Travel Eyeshadow Palettes. To są takie małe szósteczki. Mają już jedną w swojej ofercie, wydali trzy następne, trzy inspirowane lotniskami. Ja zdecydowałam się, jak widzicie, kupić dwie. Kupiłam sobie Oslo oraz Canadian Rockies. No, mieszkając w Kanadzie nie mogłam się po prostu powstrzymać, a Oslo też bardzo mi się podobała. Trzecia była Abu Dhabi, jeżeli mnie pamięć nie myli, i też była piękna i ją myślę, że kupię mm, na wyprzedaży. Jakoś niedługo, chyba w lipcu, sugerowali, że może zrobią jakąś wyprzedaż, także jeżeli będzie ujęta ta paleta w wyprzedaży, to być może ją kupię. Póki co <laughs> mam te dwie do zabawy, także i tak mam co robić. Także dzisiaj Wam te paletki pokażę, zesłoczujemy je sobie, zrobię makijaż każdą z nich i zobaczymy, czy jakość jest ta sama jak w dużych paletach, ponieważ ja tej poprzedniej ich małej szósteczki nie posiadam, także nie mam porównania. Zaczniemy sobie od tej kanadyjskiej paletki, czemu by nie. Y X C to jest kod lotniska w Canadian Rockies. Znajduje się w tej samej prowincji, w której mieszkam, także bardzo się cieszę i bardzo byłam podekscytowana tą paletką. Zobaczcie, w ogóle design tej paletki jest przepiękny. Jest to kartonowe opakowanie, ale dobrej jakości, lakierowane. Na grubość wygląda to w ten sposób. W środku mamy oczywiście lusterko, całkiem spore, wydaje mi się, jak na paletkę taką podróżną mini. Wydaje mi się, że wbrew pozorom tą paletą będzie można stworzyć kilka fajnych makijaży, ale dzisiaj będę robić tylko jeden. I jeszcze gwoli tak ścisłości. Paleta jest wyprodukowana w Chinach, dwanaście miesięcy przydatności i jest cruelty free. I przejdę od razu, słuchajcie, do swatchy. Jako że są to malutkie paletki, to będę to robić tutaj z Wami, nie będę y, odchodzić, że tak powiem, i smarować całego ramienia. Pierwsze trzy kolory wyglądają tak. Bardzo kremowe maty, naprawdę przyjemnie się je swatchowało, ale zaraz zobaczymy na ręku. I kolejne trzy, dwa błyski oraz jeden mat. Mat znowu bardzo kremowy, błyski były bardziej suche, co mnie trochę zdziwiło, ale mm, może ma to jakiś sens. Nie są to błyski jakieś porażające, to już widzę teraz po, po swatchach. A szkoda w sumie, bo spodziewałabym się tutaj jednak większego błysku. Nie wiem, jak to będzie w kamerze widać, może pod światło te małe drobinki gdzieś tutaj wyjdą i się pokażą. Natomiast no, tak na żywo wydaje mi się, że jest to paleta jednak przeładowana matami a, i dosyć ciemnymi kolorami mimo wszystko. No, mamy tutaj te dwa, dwa jaśniejsze, których na pewno skorzystam, natomiast cała reszta jest... Patrzę odwrotnie i nie wiem, gdzie to jest. Natomiast cała reszta jest już dosyć ciemna i o podobnym stopniu ciemności, co jest w sumie gorzej, ponieważ nie wiem, jak będzie z wydobywaniem jakiejś głębi. I od razu przechodzę do makijażu tą paletą. Zdecydowałam, że zrobię sobie połowę oka tak naprawdę tym najjaśniejszym cieniem od wewnętrznej strony.
Ten tam załamanie i zobaczymy, tego bardzo bym chciała użyć. Ta zieleń jakoś nie woła mnie. Ja wiem, coś się ze mną, coś ze mną jest nie tak, bo zielenie mnie nie wołają. Dlatego chciałabym się skupić na tym niebieskim, a co zrobimy z błyskami, to jeszcze zobaczę. Na pewno któryś y, padnie na zewnętrznej stronie oka, ale który to jeszcze zobaczymy. Także zaczynam. Zaczynam najpierw od y, tego kolorku. To jest taki, to jest taka brudna mięta, trochę, trochę szaro-niebieska. E, może to jest lepsze określenie. I wiecie co? Może zrobię jedno oko jedną paletą, drugie drugą. Także zacznę może, może od tego oka, to będzie dla mnie wygodniejsze w tej chwili. Także na powiece mam już standardowo bazę od Rare Beauty. Także tu się nic nie zmieniło. No i nakładam go na połowę, no, połowę oka, powiedzmy. Zobaczymy, jak on, jak on wypadnie. Mogłabym, mogłabym chcieć trochę jaśniejszy kolor, ale to wydaje mi się, że mimo wszystko daje radę. Biorę pędzelek do blendowania i zabieram się za ten macik. On już jest bardziej brudno-zielony, taki oliwkowy. Zobaczymy, jak on tu wypadnie. Paleta zdecydowanie jest chłodniejsza niż sądziłam. Zobaczcie, jak te kolory wyglądają. Ja nie wiem dlaczego, ale spodziewałam się tutaj takich bardzo, no nie chcę powiedzieć, że żywych kolorów, ale, ale w sumie to tak, żywych. Paletka miała być inspirowana świeżym powietrzem, górami, jeziorami tutaj kanadyjskimi. Także nie wiem dlaczego, ale spodziewałam się po prostu trochę innych, um, innych kolorów, nie tak chłodno-brudnych, aczkolwiek wiecie, że ja lubię takie kolory, także ja nie mam z tym problemu. Po prostu jestem trochę zdziwiona. Spróbuję więc nałożyć ten, ten mat, taki najbardziej żywy z tych wszystkich kolorów, na zewnętrzną stronę powieki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cienie sypią się, są, mimo tego, że są kremowe pod palcem, no to jednak sypią się, ale to szczerze mówiąc większość matów tak ma. Jeżeli nie jest to cream to powder, to jest to osyp w palecie. Bardzo ładny odcień, ale przyznaję, że myślałam, że będzie bardziej żywy. Nie wiem, jak to w kamerze widać, ale tutaj jak patrzę w lustro, to nie wydaje mi się, żeby to był jakiś bardzo żywy kolor. Raczej taki, który właśnie można bardzo łatwo tak zmiękczyć i zrobić z tego bardzo taki dzienny look, powiedzmy. Nie podoba mi się, że trochę mi tutaj opada. Widzę taką lekką niebieską poświatę. Nie wygląda to natomiast na coś, co mogłabym tak bardzo łatwo zetrzeć. A, także to jest trochę dziwne. I wiecie co? Użyję może tak kapkę tego, tej ciemnej zieleni. Spróbuję to nadbudować tutaj. Zobaczymy, czy coś to zmieni. Tak mało wzięłam, że nic nie widać nawet.
Nie wiem, czy to dużo zmieniło, chyba niezbyt. Tyle, że jest mniej niebiesko. Zobaczę też, czy mogę ten mat najjaśniejszy dobudować nieco. Trochę tak, wydaje mi się, że jest teraz wyraźniejszy, także może zrobię to. Dołożę go tutaj też na środku oka i błysk dodam sobie na łączeniu. Natomiast tą wewnętrzną stronę zostawię matową. Jeżeli chodzi o błyski, zacznę od tej zieleni na tym łączeniu tutaj od tej strony, natomiast dodam też taką kapkę niebieskiego, żebyśmy zobaczyli, czy jest jakaś między nimi różnica. Miałam nie dotykać tej zieleni, ale w sumie jest tak mało tych cieni w palecie, bo tylko sześć, więc chciałabym zobaczyć, jak wszystkie wyglądają. No jak widzimy, jest to bardzo delikatny błysk, nie jest to absolutnie jakiś mocny metalik. I niebieski teraz obok. No wolałabym, żeby to było coś jednak bardziej błyszczącego. Nie będę tutaj ukrywać. Może właśnie jak nałożę tego więcej, ale już widzicie, jaki ja mam osyp. No, no. No osyp jest dosyć znaczący, także wyczyszczę się i przejdziemy do dolnej powieki. Jestem z powrotem, musiałam niestety sobie w ogóle zdjąć tutaj korektor i nałożyć go na nowo, także wygląda to jak wygląda. Jest już dla mnie wieczór, także ja nie będę poprawiać całego policzka, ale no wiedzcie, że musiałam zdjąć wszystko, bo przyczepiło się strasznie tutaj do tej okolicy pod oczami. Widzę też, że tutaj, <laughs> muszę tak pędzelkiem pokażę, że tu mi się zrobiła taka dziura. Próbowałam dobudować ten kolor, ale totalnie się nie przyczepia, także nie wiem, co się dzieje. Czy to jest kwestia tego, co jest pod spodem, czy jednak cieni. A no na razie nie jestem zadowolona. Muszę przyznać, co jest dla mnie też zastanawiające, bo ja akurat Nomad bardzo lubię, także coś tutaj mi nie styka. Jeżeli chodzi o dolną powiekę, szczerze nawet nie wiem, czy coś jest sens nakładać. Może delikatnie nałożę sobie któregoś, może tego zielonego błysku tutaj tak do jednej trzeciej, pomaluję rzęsy i, i przejdziemy do palety Oslo. Może tam będzie lepiej. No jestem nieco rozczarowana, muszę przyznać. Myślałam, że będzie lepiej. Obejrzałam kilka recenzji tych palet, no bo szły do mnie też dosyć długo akurat, więc miałam czas, żeby sobie obejrzeć i, i zebrały raczej dobre opinie, więc dziwne. A nałożę sobie teraz ten jasny mat obok. Tak rozblenduję to razem.
No dziwna kolorystyka jak na Canadian Rockies, muszę przyznać. Ok, słuchajcie, jestem, tak to wygląda na koniec. Eee, no nie jestem pod wrażeniem, muszę przyznać. Najbardziej chyba mnie zawiodły te błyski, ponieważ, no czy widać w ogóle, że mam jakiś błysk na oku? Albo dwa? Wydaje mi się, że nie, że bardziej mi się rozświetlacz świeci niż te błyski i to nie jest <laughs> dobrze. Nie wiem też, co tutaj się zadziało z tą plamą, natomiast to może być kwestia techniki, wszystkiego tak naprawdę, także jeszcze tego nie skreślam, tych matów, bo w dotyku, w tym jak się rozprowadzały, jak się blendowały, wszystko było naprawdę pięknie, mięciutko. Plama może być wynikiem czegoś innego. Dołożę sobie jeszcze trochę tutaj <laughs> białego tego matu od y, Natashy Denony, Mini Xenon, w wewnętrznym kąciku, ponieważ trochę mi, trochę mi ciemno. Jednak ten najjaśniejszy mat nie jest wystarczająco jasny tak do tej okolicy. Na reszcie oka wygląda ładnie, ale do wewnętrznego kącika ja jednak potrzebuję czegoś, czegoś jaśniejszego. Ok, słuchajcie, tak to zostawię. Muszę sobie to przemyśleć. Myślałam o tym tak naprawdę, kiedy malowałam rzęsy. Czy to może nie jest tak, że ja po prostu jestem teraz na fali Adept Cosmetics. Bardzo dużo noszę właśnie ich palet w tym momencie. Tam wiadomo, mamy błyski z kosmosu, błyski wielodrobinkowe, przejścia, holo, wszystko. Więc zastanawiałam się, czy to nie jest dlatego, że po prostu mam oczekiwania <laughs> trochę za duże. No ale nie, no tak obiektywnie patrząc na to moje oko w tej chwili, wydaje mi się, że zgodzicie się, że ten błysk jest trochę zbyt delikatny i po prostu zlał się z tymi matami. Nie, nie, na razie jestem na nie, ale zobaczmy teraz drugą paletkę. Druga paletka jest inspirowana y, lotniskiem w Oslo. Jak widzicie, okładka jest trochę inna, może jeszcze je tak obok siebie po-, pokażę. Z bliska to wygląda w ten sposób. Bardzo fajne, podobają mi się takie designy właśnie trochę graficzne, trochę inne. Również bardzo ładne opakowanie, niebieskie boczki. No i środek wygląda w ten sposób. Bardzo piękna kolorystyka, chłodna. Tą paletę wiedziałam, że chcę kupić właśnie z myślą na wyjazdy. Rzeczywiście jak będę gdzieś wyjeżdżać, to może być paleta, którą chętnie bym ze sobą wzięła. Lusterko również się tu znajduje, ponieważ podoba mi się po pierwsze tonacja. <laughs> To jest tonacja, którą ja bardzo lubię. Podoba mi się kontrast, bardzo jasny do bardzo ciemnego. Dwa cienie błyszczące, różniące się między sobą dosyć znacząco. Zaraz to zobaczymy, mam nadzieję, na swatchach. Jeżeli chodzi o te dwa, no ten jest bardziej brązowy, taki czekoladowy, ten jest zdecydowanie chłodniejszy, taki szaro, szaro-taupowy. <laughs> Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać na oku, także przechodzę do swatchy. I tutaj również maty bardzo mięciutkie, takie masełkowe, błysk bardziej suchy, ale jak widzicie, no wygląda, wydaje mi się tutaj dosyć obiecująco, oby. I dolna trójka wygląda w ten sposób.
Również piękne kolorki. Swatche prezentują się następująco. Wydaje mi się, że tutaj te błyski są trochę lepsze. Nie wiem, jeżeli chodzi o formułę, ponieważ to zaraz sprawdzę na oku. Natomiast bardziej się błyszczą. Czy to kwestia tego, że są po prostu jaśniejsze? Może, <laughs> może, ale zobaczcie ten, ten z tej strony. Wow. To jest ładny błysk, bardzo gładki i nie płatkowy, nie jakiś wielodrobinkowy, ale wydaje mi się, że na oku powinien wyglądać naprawdę, naprawdę fajnie. I wydaje mi się, że już tutaj widać ładnie tą różnicę pomiędzy błyskami. Jeden jest bardziej srebrny, drugi natomiast bardziej taki rose gold, można powiedzieć. Mm, super, bardzo mi się podobają te swatche. Lecimy już z makijażem oka, oczywiście robimy to na tym drugim oku. I tutaj na pewno przykryję sobie wewnętrzny kącik błyskiem, zapewne tym, ale zobaczymy jeszcze. Ale chciałabym tak, wiecie, w ramach eksperymentu nałożyć ten też od wewnętrznej strony oka, zobaczyć, czy ten może jest wystarczająco jasny. Także od tego zacznę. I tutaj podobnie spory osyp w prasce. Mam nadzieję, że to widać. Co dziwi mnie o tyle, że te cienie są naprawdę bardzo miłe w dotyku, masełkowe wręcz. Nie powiedziałabym, że są suche, natomiast no, ewidentnie ta suchota gdzieś tutaj jest, skoro aż tak się sypią. No na mnie to wygląda szaro, <laughs> po prostu szaro i ta suchota właśnie powoduje osyp. Mhm. Osyp mi się nie podoba, ale zobaczymy, jak to dalej będzie. Jeżeli chodzi o poziom jasności, wydaje mi się, że jest podobny jak do tego zielonego tutaj, także tutaj również będę musiała się wspomóc tym białym od Nataszy Denony. Przechodzę teraz do tego cienia, nazywa się Natural. Bardzo podoba mi się ten brązik, bardzo ładny. Nie podoba mi się za to osyp, <laughs> osyp w tej palecie. Mam dosyć duży pędzel do blendowania, więc trochę się obawiam, jak to, jak to wyjdzie, ale no czeka mnie dzisiaj mycie pędzli, także nie mam dużego wyboru. Zostało to, co zostało. No, powiem Wam, że na oku jest sporo ciemniejsze niż sądziłam, że będzie. Może niesłusznie, ale spodziewałam się trochę jaśniejszego tego brązu. Hmm. No, zobaczmy, co się stanie, jak nałożę ten na górę. Ten jest chłodniejszy. Co się dzieje? Nałożę go jakby na ten. No, bardzo to schładza na pewno makijaż, ale zobaczcie, jak jest ciemno. Strasznie. <laughs> Nawet nie doszłam do tego najciemniejszego cienia, a już jest ciemno. Nie o to mi chodziło zupełnie. Ratuję się od razu Zinonem i tym jasnym cieniem i rozblenduję sobie górę, te brzegi.
No jeżeli to miałaby być moja paleta wyjazdowa i miałabym brać i tak Zinona ze sobą, to nie bardzo widzę sens. W sensie wolałabym po prostu Zinona wziąć i tutaj też w sumie jest srebro, też jest szary, też jest czarny, znaczy tutaj nie ma czarnego w palecie Nomad, ale też jest ciemny taki brąz, którego chciałabym użyć, chciałabym go zobaczyć. Zabieram się więc za ten ciemny brąz i jego spróbuję w kąciku, bardzo dobrze napigmentowany. Jego spróbuję tutaj przy linii rzęs i idąc w górę w kąciku. Naprawdę się już boję go nakładać, bo jak tam to jest takie ciemne. Ja generalnie nie mam problemu z ciemnymi cieniami, mam nadzieję, że wiecie, ale po prostu jak się czasem człowiek czegoś nie spodziewa, no to jest, jest problem. Podoba mi się bardzo odcień tego brązu, to jest taka ciemna czekolada, gorzka. Bardzo ładny odcień brązu. I w sumie fajnie się połączył kolorystycznie z tym szaro-brązem, który mam na oku nieco wyżej. I zjadę sobie nim troszeczkę <laughs> na dolną powiekę. Zaczniemy tutaj od matów na tym oku i od wykończenia tej dolnej powieki. I następnie który? No ten był strasznie ciemny, ale trudno, próbuję ten. Ciepłota w tym brązie rzeczywiście jest e, znacząca. W porównaniu do tego, co mam na górze, no jest, jest różnica. Przechodzę znowu teraz do tego jasnego, wyblenduję sobie ten początek, bo trochę, trochę za mocno się zrobiło. Do tego powinien się jak najbardziej nadawać, ale widzicie, mam nadzieję, że widzicie, jak on bardzo mi się pyli. Ja otrzepuję ten pędzel, ale normalnie widzę te, ten pyłek w powietrzu. Bardzo dziwne. Przejdźmy więc do błysków. Mam nadzieję, że to ten makijaż uratuje, chociaż nie jest źle, nie, nie wydaje mi się, że jest tak źle. Nałożę ten na dole, ten bardziej rose gold na dolną powiekę. Na środku dolnej powieki powinnam powiedzieć. Już jego pewnie będę musiała teraz zmoczyć. Dobrze. Nabrałam sobie na ten pędzelek, zmoczę go jednym psikiem mgiełki. No i spróbujmy raz jeszcze. No jest dużo lepiej. Jest dużo lepiej. W sumie na, miałam nałożyć na środek, nałożyłam od wewnętrznej strony prawie na całej długości, także brawo ja. Nałożę sobie go też trochę od wewnętrznej strony na górnej powiece i dopiero na reszcie powieki nałożę ten drugi błysk, który jest na środku, no w górnym rzędzie, czyli ten bardziej taki srebrny.
No ten mi się bardzo podoba. To jest niby taki rose gold, tak by wyglądał na swatchu, ale tutaj on bardziej wpada mi też bardzo taki chłodny beż ze srebrnymi drobinkami. Bardzo ładny cień, na pewno na co dzień będzie świetny. Zobaczmy teraz to sreberko. Sreberko zazwyczaj, zazwyczaj się broni, ponieważ nie wiem dlaczego, ale srebra są chyba łatwe do zrobienia. Spróbuję też palcem podbić trochę ten błysk. No gdzieś tam jest, to już jest lepszy błysk niż, niż te po tej stronie zielonej. Także dokładam palcem, żeby było trochę bardziej błyszcząco. No i wyrównuję ten macik, który przykryłam błyskiem. I to wszystko ładnie ze sobą blenduję. Nałożyłam sobie kredkę na linię wodną, tą samą, czyli tą Make Up Forever białą oraz wytuszowałam rzęsy. Tutaj w teorii nie musiałabym nic nakładać na wewnętrzny kącik, ale no czuję taką <laughs> potrzebę, także nałożę sobie jeszcze trochę tej bieli od Nataszy. Ale to jest taka wisienka na torcie raczej niż yy, potrzeba, taka jak była na drugim oku. I tak to, słuchajcie, już zostawię. Jeżeli chodzi o to oczko, trochę bardziej mi się podoba przez to, że te cienie błyszczące są bardziej błyszczące, albo po prostu są jaśniejsze i ten błysk jest wyraźniejszy. Ciężko mi powiedzieć. Jeżeli chodzi o maty, podoba mi się różnica między tonacjami tych poszczególnych matów. Natomiast czy rzeczywiście ta paleta ma aż tyle możliwości? Nie jestem przekonana, muszę powiedzieć. Patrząc na swatche, wydawało mi się, że ta różnica pomiędzy błyskami będzie większa, natomiast w tej chwili jak spojrzycie na dolną i górną powiekę, nie wiem jak spojrzeć, żeby to było <laughs> widać, to nie ma aż jakiejś takiej, wiecie, rażącej różnicy. Nie jest tak, że ta górna powieka jest taka mocno, mocno po prostu srebrna, a dół jest, nie wiem, różowy czy beżowy. Raczej, raczej się to wyrównało. Przede wszystkim to nie spodziewałam się po tych małych paletkach aż takiej pigmentacji, bo pigmentacja jest po prostu ogromna. I nie wiem jak Wy, ale ja w podróży zazwyczaj nie mam ze sobą e, całego szeregu pędzli, ani właśnie paletek takich pastelowych, no chyba że wezmę specjalnie paletę pastelową, ale raczej dla mnie podróż to jest sytuacja, w której nie biorę za dużo makijażu ze sobą. Ja się, szczerze mówiąc, rzadko maluję na wyjazdach, więc jak już biorę jakąś paletę, to chciałabym, żeby ona mi spełniła wszystkie moje oczekiwania, żebym nie potrzebowała żadnej palety supportującej. E, natomiast tutaj mam wrażenie, że w tej może, może by mi się udało użyć tylko tej paletki i być szczęśliwa i zadowolona z tego, co tutaj widzę. Jeżeli chodzi o tą paletkę, o tą kanadyjską, tutaj niestety nie. Tutaj no, nie wezmę jej jako jedynej palety w podróż, nie dlatego, że są jakieś tam, nie wiecie, odważne kolory powiedzmy, bo to mi nie przeszkadza, ale chociażby to, że musiałam coś dodać do wewnętrznego kącika. W teorii mogłabym dodać rozświetlacz, jest to jakieś rozwiązanie, Natomiast fakt, że jakaś mi się tutaj plamka zrobiła, że te cienie się w sumie zblendowały w jedno, no nie jestem przekonana, muszę powiedzieć, i nie są to takie pierwsze wrażenia, jak myślałam, że będą i na jakie liczyłam, ponieważ jak patrzyłam na recenzje, wszystkie te palety dostały bardzo dobre recenzje, więc zastanawiam się, czy może coś ze mną jest nie tak, czy ja zrobiłam jakiś błąd podczas ich użytkowania. Tak też jest możliwe. Na pewno będę je dalej testować, będziemy o nich jeszcze na pewno rozmawiać. Dzisiaj chciałam Wam po prostu pokazać swatche, pierwsze wrażenia i pierwsze makijaże. Dajcie znać, co myślicie i czy chcielibyście zobaczyć którąś z tych paletek, nie muszą być obie, jeszcze w kolejnych filmach, czy może więcej makijaży, czy po prostu, żebym dodała je gdzieś tam do Get Ready With Me, czy innych tego typu filmów. Mogę też nagrać shorta. Bardzo chciałabym zobaczyć różnorodność w tych paletach. Ja mogę jeszcze makijaże stworzyć z tymi paletami, może już nie używając wszystkich sześciu cieni, ale może nie wiem, trzech. Wydaje mi się, że to jest tutaj klucz do sukcesu, żeby użyć po prostu mniej tych cieni. I to w sumie podsumowuje dzisiejszy film. Dajcie mi znać, czy któraś z palet Wam się podoba, jeżeli tak, to która, czy może planujecie którąś z nich zakupić. Ja przyznam się, że po tym dzisiejszym y, testowaniu nie jestem już tak stuprocentowo pewna, że chcę kupić tą trzecią Abu Dhabi. Nie dlatego, że formuła jest jakaś, wiecie, nieprzyjemna, natomiast nie pamiętam w tym momencie, jaki dokładnie tam był układ i czy były te jaśniejsze maty, były te jaśniejsze błyski, czy nie. Jeżeli się okaże, że nie, to pewnie sobie ją daruję, bo to jest w sumie taką moją największą bolączką, jeżeli chodzi o te palety, czyli to, że nie mogę zrobić takiego makijażu, jak lubię, um, używając tylko i wyłącznie tej palety. Trochę lepiej było z Oslo, tą się trochę zawiodłam, niestety. I to tyle na dzisiaj. Dajcie mi znać, co myślicie, a ja się widzę z Wami już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!